Technologie medyczne, innowacyjne technologie medyczne to przyszłość ochrony zdrowia. Zarówno rozwiązania związane z teleopieką, innowacyjne wyroby medyczne, to są wszystko elementy pomagające osobom starszym i niepełnosprawnym w funkcjonowaniu, leczeniu, utrzymywaniu zdrowia, kontaktu z profesjonalistami opieki zdrowotnej. To jest bardzo ważne i jest wiele inicjatyw społecznych, które integruje te rozwiązania w ramach inicjatyw pozarządowych. Natomiast jeżeli chodzi o rozwiązania instytucjonalne z poziomu płatnika publicznego, tutaj wymagane jest zdecydowanie większe wsparcie, chociażby dlatego, że te rozwiązania pozwalają na kontakt z profesjonalistami ochrony medycznej, opieki medycznej, z lekarzami, fizjoterapeutami, pielęgniarkami, monitorowanie stanu zdrowia, czyli te wszystkie rzeczy, które można zrobić zdalnie i w ten sposób oszczędzić czas pracowników ochrony zdrowia i zintegrować te usługi w jednym miejscu, zapewniając bezpieczeństwo i stały monitoring, jeżeli chodzi o osoby starsze, osoby niepełnosprawne w szczególności, ale myślę, że tutaj też duże znaczenie mają osoby wykluczone, chociażby społecznie, z mniejszych ośrodków. Tam również teleopieka i innowacyjne wyroby medyczne w związku z tym są bardzo istotne. Dlatego musimy transformować opiekę zdrowotną w kierunku lepszego skorzystania czy możliwości korzystania z właśnie innowacyjnych rozwiązań w taki sposób, żeby one były zintegrowane z funkcjonującymi produktami rozliczeniowymi, w taki sposób, żeby można było wiele usług prowadzić w sposób zdalny, niekoniecznie zawsze osobiście. Do tego jest potrzebne z jednej strony zrozumienie, z drugiej finansowanie, współpraca zarówno niepublicznych ośrodków, publicznego płatnika, decydentów Narodowego Funduszu Zdrowia, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ale też partnerów niepublicznych firm, izb takich jak POLMED, w taki sposób, żeby tworzyć środowisko, które będzie sprzyjało lepszemu przygotowaniu systemu na to, co nas czeka, czyli coraz więcej osób niepełnosprawnych, starszych, bo starzejemy się jako społeczeństwo, które potrzebują wsparcia opieki, a nowoczesne wyroby medyczne, rozwiązania telemedyczne im to umożliwiają. Dlatego transformuję system w tym kierunku, bo to jest przyszłość, to również wychodzi naprzeciw problemom związanym na przykład z niedoborem kadr medycznych. To integruje te usługi, w związku z tym to jest kierunek, w którym powinniśmy zmierzać. Dlatego trzymam kciuki za dyskusję, którą dzisiaj toczymy tutaj w Józefowie W ramach konferencji, żeby ona przyczyniła się do tego, żeby pójść krok dalej na tej drodze do tego, żeby ochrona zdrowia była bardziej innowacyjna, lepsza, skuteczniejsza, lepiej finansowana.